Pozdrawiam Was, drodzy przyjaciele. Przedstawiam Państwu najczęstsze awarie i awarie, jakie występują w Audi A sześć C cztery. Na hamulce jest jeszcze mniej skarg niż w setnej, wiek jest łagodniejszy, a system z obowiązkowym czterokanałowym A B S jest bardziej niezawodny. W rezultacie zasób jest co najmniej wystarczający. Chociaż oczywiście lata i konserwacja robią swoje. Przegniłe przewody hamulcowe, przewody i zakleszczone zaciski nie są aż tak wielką niespodzianką, ale wszystko można rozwiązać stosunkowo niewielkim kosztem. A B S zwykle cierpi na elektryczność, styki w bloku są zepsute. Pomaga wymiana części elektronicznej lub zlecanie jej lutowania osobom specjalnie przeszkolonym do takich prac. W domu z lutownicą obawiam się, że nie da rady. Zawieszenie jest równie proste i niezawodne jak jego poprzednik. Samochody z napędem na przednie koła mają z tyłu prawie wieczną belkę, z przodu kolumnę MacPhersona, a stabilizator pełni rolę przedniego wahacza. Dzięki tej konstrukcji zawieszenie szybko traci bezgłośność, ale nadal działa przez długi czas. Głównym słabym punktem są ciche bloki dźwigni stabilizatora. Jednak przy zakupie samochodu może być wystarczająco dużo niespodzianek o charakterze czysto zasobowym, jeśli właściciel otwarcie zaniedbał naprawy. Z układem kierowniczym nie ma prawie żadnych problemów. Regał jest niezawodny i najczęściej cierpi na proste zużycie w części środkowej. A układ wspomagania kierownicy chroni przed korozją rur i związanymi z nimi nieszczelnościami. Nie oznacza to jednak, że przy zakupie można się zrelaksować. Cena nowego stojaka i pompy jest dość wysoka, a szanse, że poprzedni właściciel dodawał litry A T P miesięcznie do obecnego systemu i wymieniał pompę na używaną przed sprzedażą, są całkiem realne. Dokładnie sprawdź system pod kątem wycieków, w przeciwnym razie będziesz musiał wszystko naprawić na własny koszt, a wydatek ten będzie znaczny. W tej części nie ma żadnych niespodzianek lub nie ma ich prawie wcale. Wszystko zostało zrobione z dużym marginesem bezpieczeństwa i ani samochody z napędem na przednie, ani na wszystkie koła nie sprawiają żadnych problemów. Oczywiście w pojazdach z napędem na wszystkie koła oprócz przegubów homokinetycznych kół kierownicy, o które należy dbać po obu końcach, występują również przeguby homokinetyczne tylnych kół, półosi i skrzyni biegów oraz środkowy mechanizm różnicowy naprawdę nie lubi brudnego oleju, wskazana jest wymiana im częściej, tym lepiej. Ale czterdzieści do pięćdziesięciu tysięcy w przyzwoitym wieku będzie w sam raz. Jednak w większości przypadków obecność tych pierwiastków może nie zostać zapamiętana przez lata. W przypadku samochodów z manualną skrzynią biegów wystarczy pomyśleć o stanie sprzęgła i dwumasowego koła zamachowego, które nie zostało jeszcze wymienione na zwykłe. Tak, przy przebiegu powyżej pół miliona, skrzynia biegów zwykle wymaga już czyszczenia, sprawdzenia, wymiany synchronizatorów i wielu uszczelek. Szczególnie dużo wycieków oleju wynika z uszczelek olejowych mechanizmu przełączającego.
Trudności z żywotnością są typowe głównie dla mocnych silników o pojemności dwa i dwa dziesiątych i dwa i osiem dziesiątych litra oraz silników wysokoprężnych dwa i pięć dziesiątych. Ze względu na niższy moment obrotowy pozostałe silniki ostrożniej radzą sobie ze skrzynią biegów. W przypadku automatycznej skrzyni biegów w A sześć sytuacja nieco się zmieniła w porównaniu do stu. Dość drogi i wysokiej jakości Z F cztery H P osiemnaście w samochodach z napędem na przednie koła został zastąpiony automatyczną skrzynią biegów naszej własnej konstrukcji. Do tego czasu automatyczna skrzynia biegów zero jeden N została doprowadzona do poziomu, w którym była w stanie wytrzymać moment obrotowy nawet silników V sześć i w takiej sytuacji starano się unikać zakupu skrzyń biegów z zewnątrz. Liczba samochodów wyposażonych w skrzynię biegów Z F znacznie spadła, tak naprawdę pozostaje ona tylko w samochodach z napędem na wszystkie koła w wersji Quattro. Ale mimo to ta automatyczna skrzynia biegów zasługuje na naszą uwagę. Późniejsze wersje Z F cztery H P osiemnaście są przykładem najbardziej niezawodnej przekładni z klasycznym układem sterowania opartym na regulatorze. Niestety wiek i przebieg samochodów gwarantują duże zużycie skrzyń. Na pewno przez te lata ktoś jeździł samochodem, ktoś nie wymieniał oleju, ktoś wlał zły olej, auto się przegrzało, puściły uszczelniacze i uszczelki. Generalnie skrzynia ledwo wytrzymała ten przebieg bez napraw, a biorąc pod uwagę ich rzadkość, nie można polegać na jednostce kontraktowej. cztery H P osiemnaście to przypadek, gdy wysoka niezawodność to okrutny żart. Skrzynia biegów wykazuje niesamowitą trwałość, jeździ nawet wtedy, gdy ciśnienie wystarcza jedynie do włączenia trzeciego biegu, stara się amortyzować nawet mocne uderzenia i do ostatniej chwili wytrzymuje bez oleju. Dlatego są tak zniszczone, że nie ma już co naprawiać. Choć przy dobrym właścicielu, który wymieniał olej co sześćdziesiąt tysięcy, to przy przebiegu trzystu do czterystu tysięcy dałoby się obejść poprzez wymianę gumek, naprawę pompy olejowej, sprawdzenie tłoka D i zużytych poszczególnych sprzęgieł. Pudełko jest zaskakująco łatwe w naprawie. Jeśli nadal działa, nie zwlekaj z naprawą, będzie niedroga i najprawdopodobniej urządzenie będzie działać przez długi czas. No cóż, jeśli już jest martwy, to możesz wprowadzić nienatywną pięciobiegową pięć H P dziewiętnaście F L, na szczęście są wersje bez magistrali K E N. Jednak ich też powoli staje się mało, trzeba będzie szukać sterownika zaworów i płyty sterującej z tych automatycznych skrzyń biegów oraz mechaniki z nowszych skrzyń biegów. Nieco prostsza sytuacja jest w przypadku wspomnianej już automatycznej skrzyni biegów Volkswagena serii zero jeden N, czyli zero dziewięćdziesiąt siedem. Ta czterobiegowa skrzynia biegów była instalowana w wielu miejscach i nadal jest produkowana w Chinach, gdzie duże uznanie cieszą się stare, lokalnie montowane Volkswageny. Konstrukcja, która jest nieco słabsza niż Z H cztery H P, jest łatwiejsza w utrzymaniu.
Dodatkowo posiada sterowanie elektroniczne, co nieznacznie zmniejsza ryzyko uszkodzenia głównego okucia. Ale wszystko, co opowiedziano o Z F, odnosi się również do zero jeden N. Z wiekiem wszystko się psuje, ktoś musiał coś zrobić nie tak, a przebieg jest już taki, że przyszedł czas, aby skrzynię poddać się chociaż jednej, a nawet dwóm naprawom. Przy przebiegu stu osiemdziesięciu do dwustu pięćdziesięciu tysięcy zwykle konieczna jest wymiana okładzin sprzęgła hydrokinetycznego, tutaj aktywnie działa poprzez blokowanie. Po trzystu tysiącach przebiegu korpus zaworu skrzyni, pompa olejowa i wszystkie uszczelki prawie zawsze wymagają czyszczenia i naprawy. Aktywne wykorzystanie plastiku w konstrukcji tej automatycznej skrzyni biegów sprawia, że mechanika i elektronika skrzyni są bardzo wrażliwe na przegrzanie, a starsze modele zero jeden N są na to bardzo podatne. Na szczęście są części zamienne, a pudełko rzadko jest zwijane do zera, nie pozwala na to. Mechanika jest stosunkowo niezawodna, elektronika jest dość prosta. Chociaż w porównaniu z setną istnieją już droższe i bardziej złożone jednostki hydrauliczne oraz bardziej czysto elektryczne awarie spowodowane pętlami, czujnikami i elektromagnesami. I nie zapomnij sprawdzić oleju i stanu mechanizmu różnicowego, w tych skrzyniach jest dość słaby, a nowe części są drogie. Jeśli automatyczna skrzynia biegów jest nadal bardzo zużyta, istnieje duża szansa na znalezienie jednostki kontraktowej w akceptowalnym stanie. Większość silników pozostała taka sama jak w Audi sto C cztery. Klasyczne silniki cztero-, pięcio- i sześciocylindrowe z dwoma zaworami na cylinder, bardzo żelazne i dobrze przystosowane do trudnych warunków pracy. To prawda, że prawie wszystkie czwórki mają trudności z systemami kontroli o charakterze czysto związanym z wiekiem, ale można je całkowicie rozwiązać. Wiek samochodów jest obecnie taki, że wiele zależy od tego, które elementy układu chłodzenia i smarowania zostały wymienione. Węże i plastik wymagają wymiany, od nich zależy stan sprzętu silników. Przy odpowiedniej konserwacji wiele silników może przetrwać do dziś bez większych napraw, ale jest to mało prawdopodobne. Przebieg przed wymianą grupy tłoków i naprawą głowicy cylindrów wynosi zwykle około trzysta do czterystu tysięcy, a większość samochodów przejechała znacznie dłużej. I nie patrz na liczniki kilometrów, zmieniają je regularnie i nikt nie wie, ile razy. Dwulitrowe silniki z ośmioma zaworami serii A A E i A B K zasłużenie są uważane za proste i bardzo niezawodne. Zwłaszcza A E z systemem pojedynczego wtrysku. Wtrysk Digifant na A B K jest nieco bardziej skomplikowany i często ma wiele zużytych elementów za niemałą cenę. Wzrost mocy jest tutaj znikomy, w każdym razie jest niewystarczający dla ciężkiego samochodu.
Pięciocylindrowy silnik A R o pojemności dwa i trzy dziesiąte litra był już wyposażony w układ wtryskowy K E trzy Jetronic i układ zapłonowy V E Z, rozwiązania z ubiegłego stulecia. Przez około dziesięć lat maszyny działały idealnie, ale obecnie niewiele osób podejmuje się prawidłowego diagnozowania i naprawy tych układów, wiedzy jest po prostu za mało, a oryginalne podzespoły są drogie. Z powodu awarii układu napędowego znacznie wzrasta zużycie paliwa i spada dynamika. Dlatego H B O w samochodach z tym silnikiem bardzo często spotyka się jako zamiennik oryginalnego układu zasilania. Prawie wszystkie silniki ze starymi układami sterowania mają bardzo drogie czujniki i trudności w ustawianiu natywnych układów wtryskowych. A ludowa twórczość nie śpi. Można kupić podzespoły systemów Inventronics lub czujniki Wienersa w celu wymiany całych układów wtryskowych lub poszczególnych podzespołów. Powszechnie praktykowana jest również instalacja styczniowego systemu kontroli w V A Z. Będziesz się śmiać, ale na tle niemieckiej starej szkoły domowe E Q okazują się dość nowoczesne i nadają się do instalacji, jeśli są poprawnie skonfigurowane. Jednak optymalnym wyborem dla A sześć C cztery są silniki V sześć serii A B C i A H o pojemności dwa i sześć dziesiątych i dwa i osiem dziesiątych litra. Niezawodne, proste i z bardzo trwałym systemem sterowania, mają dłuższą żywotność niż czwórki i piątki, przy niewielkim apetycie. Jedynymi nierozwiązanymi problemami są zła konstrukcja pompy i stosunkowo krótka żywotność paska rozrządu, zaleca się jego wymianę co sześćdziesiąt tysięcy kilometrów. I bardzo uważnie obserwuj, czy nie ma wycieków oleju, silnik jest na niepodatny. Oprócz starych, w A sześć pojawiły się dwa nowe silniki benzynowe. Stali czytelnicy moich recenzji już je znają. Zmniejszone jak na standardy lat dziewięćdziesiątych silniki serii pierwszego sierpnia A D R, a także silniki V sześć serii drugiego sierpnia A C K, będą przez wiele lat montowane w samochodach Audi i V W w różnych wersjach. Układ sterowania jest zupełnie nowy, elektroniczny, ale na razie z jednym modułem zapłonowym. Żywotność grupy tłoków jest więcej niż wystarczająca, silnik może wytrzymać około trzysta pięćdziesiąt do pięciuset tysięcy bez większych remontów. Warto jednak monitorować ciśnienie oleju, stan pompy oleju, a zwłaszcza układu chłodzenia. Wycieki są bardzo typową usterką, szczególnie nieprzyjemne są nieszczelności trójnika z tyłu głowicy, w którym zamontowany jest czujnik temperatury oraz nieszczelności wymiennika ciepła oleju. Monitoruj obecność emulsji w oleju i staraj się wymieniać olej maksymalnie raz na dziesięć tysięcy kilometrów, silnik jest wrażliwy na jego czystość. Podczas wymiany paska rozrządu nie zapomnij o łańcuchu, może on również przeskoczyć, jeśli nie zwrócisz uwagi na stan napinacza. Nawiasem mówiąc, jest to dość drogie, a nieoryginalne części mają krótką żywotność, około trzydzieści do pięćdziesięciu tysięcy kilometrów w porównaniu do dwustu w przypadku oryginałów. Charakterystyczny dźwięk łańcucha, wyraźnie słyszalny w kabinie, oznacza kosztowne naprawy.
Układ wentylacji skrzyni korbowej jest skomplikowany i niewykonany z najlepszych materiałów. W rezultacie jego metalowe rurki koksują od wewnątrz, a gumowe węże rozpadają się. Zawór wentylacyjny skrzyni korbowej często traci swojego grzyba, leci do wlotu, po czym znacznie wzrasta zużycie oleju, a sama część może uszkodzić zawory głowicy cylindrów. Ogólnie rzecz biorąc, główne problemy silnika pierwszego sierpnia są związane z olejowaniem, martwymi przewodami i banalnym zużyciem. Ogólnie jest o rząd wielkości stabilniejszy od starszych serii silników, dobrze znosi starzenie, a jego moc jest całkiem przyzwoita. W praktyce silnik pierwszego sierpnia jest znacznie szybszy od drugiego marca piątki i może konkurować z drugim czerwca V sześć znacznie niższym zużyciem paliwa. Seria V sześć drugiego sierpnia A C K ma w przybliżeniu te same trudności i funkcje. Głowica cylindrów ma tutaj również pięć zaworów na cylinder, również z łańcuchem z tyłu łączącym wałki rozrządu dolotowego i wydechowego. Zarówno napinacze, jak i łańcuchy są dokładnie takie same jak w pierwszym sierpnia, tylko tutaj jest ich dwa razy więcej. A wycieki oleju na nim stanowią jeszcze poważniejszy problem. Układ wentylacji nie został zbyt dobrze zaprojektowany, a olej spod plastikowych pokryw zaworów łatwo dostawał się do układu wydechowego. Ale ogólnie jest to doskonały silnik o bardzo dobrej żywotności i rezerwach mocy. Idealnie pasuje do dość ciężkiego samochodu. Chociaż pod względem konserwacji nowy V sześć jest nadal zauważalnie droższy od starszych szóstek, znacznie przewyższając je wydajnością. Wśród silników diesla możemy odnotować pojawienie się czterocylindrowych silników pierwszego września jeden z I A H oraz nowej wersji rzędowej piątki serii drugiego maja A E L o mocy stu czterdziestu kilometrów. Silniki diesla tej generacji odniosły duży sukces, chociaż dziewięćdziesięciokonne silniki w A sześć były szczerze słabe. Żywotność takich silników jest wciąż nie do pochwały, mają fanów, ale w Rosji są bardzo słabo dystrybuowani. Tutaj wyczerpują się informacje o problemach Audi A sześć C cztery. Jeśli wiecie więcej lub nie zgadzacie się z tym, co usłyszeliście, czekam na Was w komentarzach.